Cześć dziewczyny, słuchajcie, mamy teraz panel klubowiczek Klubu Lokalnych Firm. Przygotowałam dla dziewczyn po 4 pytania, same konkrety o tym, jak one dzisiaj prowadzą swoje lokalne firmy i myślę, że to będzie taka wisienka na torcie, dlatego że najfajniej jest tutaj też słuchać takich praktyków, którzy robią bardzo podobne rzeczy do Was, prowadzą też firmy w zasięgu właśnie miasta, województwa czy powiatu. Więc mam pierwsze pytanie i mam nadzieję przynajmniej, że na każde pytanie odpowiecie mi tutaj z taką szczerością i też z otwartością dla innych uczestników konferencji. Jaka jedna decyzja, moje drogie, w Waszym biznesie zrobiła taką największą różnicę w tym roku, no bo mamy koniec roku, więc czas na podsumowania. I może zaczniemy od Kariny.
U mnie taka jedna decyzja, którą chwyciłam tak sobie w garść, to zdecydowanie to, żeby postawić na to, żeby być właścicielem własnego biznesu, a nie tylko najbardziej zapracowanym pracownikiem. Zdecydowanie przestawienie takiego mentalu na to, że mogę coś innego robić niż tylko to, czym się teraz zajmuję, pomogło mi przedostać się tak naprawdę na ten wyższy pułap, przez co odważyłam się, żeby nagrywać na social media i dzięki temu dzisiaj mamy klientów, którzy byli kiedyś w takim miejscu, w którym ja byłam, a ja dzisiaj pomagam im budować takie autentyczne marki osobiste właśnie w branży beauty.
Okej. Czyli postawiłaś przede wszystkim na to, żeby zostać szefem, a nie tylko wykonawcą w firmie, czyli osobą, która obsługuje, tak?
Tak, dokładnie tak.
Piękne, dobra. Jak to było, Judyta, u Ciebie? Jaka jedna decyzja z tego roku była kluczowa?
Jeśli chodzi o mnie, to na pewno było to powiększenie studia i też na pewno, jeżeli chodzi o powierzchnię i jeżeli chodzi o zespół. W ostatnim roku udało nam się otworzyć trzecią salę studia. Wpłynęło to zdecydowanie na komfort tatuatorów, którzy u nas pracują, no i oczywiście klientów, którzy przychodzą do nas na usługi. Dość dynamicznie rozwijamy się w ogóle przez ostatnie lata, czego ja w ogóle się nie spodziewałam, otwierając studio. No i obecnie mamy naprawdę zdecydowanie dużą powierzchnię, no i super zgrany team. I to jest dla mnie właśnie ta super różnica w ostatnim roku.
No tak, otwarcie i powiększenie miejsca naszej usługi, naszej firmy, no to też jest jakiś tam zawsze taki czynnik niepewności. No dobra, otworzę się, powiększę, ale czy faktycznie znajdę klientów na ten lokal? Także udało się, mam nadzieję.
Tak jest. Tak, oczywiście, jestem naprawdę super zadowolona z tego.
No ekstra. Czyli
Oczywiście jest więcej obowiązków z tego powodu, ale wiadomo, coś za coś.
Coś za coś, dokładnie. Ania, jak było u Ciebie?
U mnie przede wszystkim na początku roku dołączyłam do klubu lokalnych firm, gdzie poznałam bardzo dużo przedsiębiorców i też dzięki temu, że Korzystałam z wielu szkoleń, które odbywają się regularnie właśnie w Klubie Lokalnych Firm. Zdecydowałam się zmienić jednoosobową działalność na spółkę, którą prowadzę teraz z moim mężem. Ustrukturyzowałam swoją działalność, podobnie jak Karina, zaczęłam delegować więcej zadań moim pracownikom, co też dało mi większą taką i swobodę działania, większą przestrzeń czasową. No i dzięki temu też mogłam na spokojnie wyłączyć się na kilka miesięcy, kiedy rodziłam trzecie dziecko. Dzięki temu, że pracownicy naprawdę poczuli tutaj ogromną odpowiedzialność też za swoje działania, za swoje zadania. I firma działała bez zarzutu, a ja dzięki temu miałam troszeczkę więcej czasu na prywatne akurat rzeczy. Także tutaj tak to u mnie wyglądało.
No. Te decyzje nie są łatwe, ale często są bardzo potrzebne, nie? Chociaż czasem
Tak, dokładnie. Czasami trzeba je poczuć dopiero przy trzecim dziecku. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Agnieszka, jak to było u Ciebie?
A w moim przypadku była to decyzja o tym, aby w końcu uporządkować mój marketing, bo ja przez lata publikowałam bardzo intuicyjnie i gdzieś tam mimo tego, że te treści fajnie się niosły i były pozytywnie odbierane, to miałam wrażenie, że cały czas brakuje im takiej zaplanowanej ścieżki. I dostrzeżenie tej potrzeby planowania i takiego bardziej strategicznego podejścia wywołało u mnie więcej spokoju i też ja w tym momencie do każdej publikacji podchodzę bardziej świadomie, bo wiem, jaki chcę, aby ona osiągnęła cel i jaki realnie efekt, żeby mi przyniosła. Także w moim przypadku była to trochę taka zmiana mojego mentalu i takich moich przyzwyczajeń w kwestii marketingu.
No, ale ruszyłaś i naprawdę mam takie wrażenie, że dominujesz, naprawdę zdominowałaś swoją niszę i pięknie Ci to wychodzi i na TikToku, i na Instagramie te materiały naprawdę z przyjemnością się ogląda i są dopracowane.
To bardzo miło słyszę.
Widać, że tam jest jakaś strategia i nie jest robione tak, wiesz, po omacku, a coś wrzucimy, bo dawno było, tylko to jest część czegoś większego.
To cieszę się, że to widać. To cieszę się w takim razie bardzo, że to widać.
Mhm, tak. Tak, zdecydowanie. Okej, no to słuchajcie, jakie jedno działanie robicie regularnie, tak z ręką na sercu, że coś się powtarza u Was, które daje realny efekt biznesowy? Może to być działanie z tego roku, ale fajnie by było, żebyśmy sięgnęli trochę jeszcze wstecz, bo każda z Was już ten biznes trochę prowadzi. Judyta, może od Ciebie zaczniemy.
No to ja staram się nagrywać i przedstawiać historię swoich klientów, którzy byli u mnie na naprawianiu czy tam zakrywaniu tatuaży, bo teraz też głównie tym się zajmuję.
Mhm.
I myślę, że w tych historiach wiele moich obserwatorów widzi siebie i swoje problemy, swoje jakieś bolączki, z którymi się borykają na co dzień, no bo no niestety błędy młodości gdzieś tam się pojawiają i z biegiem czasu po prostu zaczynają nam przeszkadzać najzwyczajniej w świecie. No i myślę, że w tych filmach te osoby też widzą to, że ja mogę w jakiś sposób pomóc im z naprawą tego swojego komfortu. No i w efekcie mam dość sporo zapytań właśnie o te usługi. No i wiadomo, przekłada się też to na kalendarz i na pracę.
Pięknie. A jaki masz sposób na to, żeby klienci chcieli się pokazywać? Bo często tu mamy taki opór.
Właśnie nie do końca ci klienci się pokazują z twarzy. Ja po prostu rozmawiając z nimi gdzieś w DM-ach, spisuję historię, z jaką oni do mnie piszą, bo zazwyczaj to są takie historie właśnie życiowe, opisane, gdzieś tam nawiązujące właśnie do przeszłości. No i jeżeli właśnie oni się zgodzą, to ja sobie robię screeny z tych ich historii, które oni mi wysyłają, no i opowiadam też o nich, jako ta osoba patrząca z boku. Wrzucam te screeny, jako wiadomo, żeby to było potwierdzenie, że tak było, że ja sobie tego nie wymyślam. No i potem już z etapów pracy, czyli właśnie jak sobie coś zabieramy do ciała, ja coś też dorysowuję bezpośrednio na ciele, odbijam, później jest ta pierwsza sesja, druga sesja, no i zazwyczaj potem już ten feedback jest też w wiadomości DM-ie. Niekoniecznie nagrywam ją tak, żeby się ta osoba wypowiadała, bo rozumiem, że no jest to też jakiś dyskomfort, nie chcę nikogo zmuszać, ale znalazłam na to swój sposób, no i właśnie to jest on.
To jest to. I nawet nagrywałam, pamiętam o Tobie właśnie rolkę na klub, bo zarąbiście to przedstawiasz, więc ja Was odsyłam do Judyty na Instagram, bo naprawdę to jest coś, czego warto się nauczyć. Karina, jak to jest u Ciebie? Co robisz regularnie, co działa?
Regularnie planuję i analizuję, bo ja lubię wiedzieć, co działa, co nie działa na social mediach. Korzystam też z Twoich szkoleń oczywiście i z wiedzy, która jest w klubie lokalnych firm. To pomaga mi bardziej się odważyć na social mediach właśnie do prowadzenia regularnych
Publikacji.
działań związanych z promocją tutaj tego, co robię i stacjonarnie dla klienta lokalnego i online. Także myślę, że to jest zdecydowanie planowanie, analiza, wyznaczenie takich małych sobie celów, które w całość, gdy je złożymy, dają nam taki właśnie duży, fajny cel. Na przykład na początku roku powiedziałam sobie, że wystąpię na konferencji online jakiejś i jestem.
Co?
Także to jest takie właśnie małe sukcesy, małe cele, które dają mi jeden duży cel.
Piękne. No i ktoś mi powie, że cele nie mają sensu, to wyślę do Kariny, nie? Także Piękne case studies.
Tak, zapraszam.
Ania, jak wygląda co u Ciebie? Co wdrożyłaś?
Ja przede wszystkim postawiłam bardzo mocno i to już od kilku lat na pokazywanie swojej twarzy w internecie. Jednak moja branża dietetyczna i catering jest bardzo mocno oparte na mnie, na mojej twarzy. Pokazuje się, jak tworzymy firmę, pokazuje, jak gotujemy, pokazuje dokładnie od podszewki, jak wygląda cały proces tak naprawdę produkcji naszego jedzenia.
Dużo staram się tłumaczyć też właśnie dla kogo jaka dieta, czyli edukuję też przede wszystkim w internecie, ale ta regularność jest tu bardzo, bardzo kluczowa. Nie tylko dzisiaj już ja jestem w naszych mediach społecznościowych, ale też mój zespół, który się spotkał z bardzo pozytywnym odbiorem przez naszych klientów i dzięki temu myślę, że ludzie wiedzą, kto za tym stoi. To jest dzisiaj odzwierciedlenie właśnie naszego sukcesu, tej naszej małej manufaktury, którą dostarczamy dziś już na całą Polskę. Także myślę, że to jest właśnie dla nas bardzo, bardzo mocno kluczowe.
O, pięknie. Tak, to jest, no myślę, że taki fundament, no ja podpisuję się pod tym rękami i nogami. Agnieszka, jeszcze Ty.
Myślę, że poza tym, co powiedziała Ania, czyli regularne pokazywanie siebie, to akurat w moim przypadku myślę, że jest to sposób prezentowania naszych realizacji, bo ja pokazuję je w sposób taki bardzo obrazowy. Pokazuję po prostu, jakiego wyboru dokonali nasi klienci, wplatając w to jednocześnie trochę storytellingu i jednocześnie budując w oczach klienta pozycję eksperta, który doradza i inspiruje, a nie tak stricte po prostu sprzedaje. I myślę, że właśnie ta autentyczność w przekazie, to właśnie ona powoduje, że w tej chwili klienci są w stanie pokonywać setki czy nawet tysiące kilometrów po to, abym to właśnie ja pomogła im w wyborze ich wymarzonych obrączek.
O kurde, jakie tutaj padają piękne zdania, słuchajcie, do wdrożenia od razu. To są case studies, ja uwielbiam pracować na przypadkach, na przykładach, bo no to realnie działa, nie? I tylko trzeba dzisiaj wziąć do siebie i wdrożyć. Mam jeszcze jedno pytanie. Jaką taką najprostszą rzecz może dzisiaj według Ciebie, według Was zrobić lokalna firma, aby klienci wracali częściej? Czyli tutaj chodzi o tą lojalność, czyli co zrobić, żeby ten klient, który raz przyszedł i już zostawił u Ciebie jakieś pieniądze, powrócił. Co robisz, Ania?
Myślę, że tu nie chodzi już o non-stop nagradzanie tego klienta, dawanie mu coraz większych rabatów i tak dalej, ale przede wszystkim stworzenie z nim więzi. Rozmowa, czasami warto do tego klienta zadzwonić. W naszym przypadku jest to przede wszystkim kontakt, jak ta dieta idzie, jak te pudełka nasze smakują. Staramy się to robić, staramy się i rozmawiać, i pisać z tymi klientami, bo wiadomo, że dzisiaj te słowo pisane jest łatwiejsze dla odbioru często. I myślę, że to jest czasami takie kluczowe, czyli docenienie, danie się poznać tak naprawdę i stworzenie takiej więzi z klientem, że to właśnie my jesteśmy przez niego wybierani cały czas, czyli po prostu otwartość i myślę, że to jest dzisiaj na pewno klucz do sukcesu powracających klientów w każdej branży.
Tak. Och, zdecydowanie, zdecydowanie. Karina, co Ty robisz?
Ja myślę, że najważniejszą rzeczą, którą można zrobić od razu, to jest przede wszystkim odpowiedzieć na potrzebę odbiorcy, który do nas przychodzi, bo klienci przychodzą do nas i oni nam mówią, czego potrzebują od nas, więc jeśli wysłuchamy ich i odpowiemy na tą ich potrzebę, to myślę, że żaden rabat nie zastąpi tego, że poczują się z nami dobrze.
Tak. Tak.
Także myślę, że to słuchanie tego naszego klienta i odpowiadanie na tą potrzebę jest najważniejsze.
Tak, żeby poczuł się zrozumiany, zauważony i wysłuchany, nie? Także super fajnie, że to padło. Agnieszka, co u Ciebie?
Tak, ja myślę, że poza tym, żeby klient poczuł się zrozumiany, to ważne jest to, aby czuł się również zaopiekowany na każdym etapie, czyli nie tylko do momentu samego zakupu, ale głównie właśnie po nim, czyli danie poczucia, że z jakimkolwiek problemem zawsze w każdej chwili może się do nas zgłosić, nigdy z takim problemem tego klienta po prostu nie zostawimy. I myślę, że właśnie to poczucie bezpieczeństwa powoduje, że u nas można by powiedzieć, że klienci co do zasady są tacy bardziej jednorazowi, bo jednak obrączki docelowo kupuje się raz w życiu, ale właśnie to poczucie bezpieczeństwa i to, że oni faktycznie czują się dla nas ważni, powoduje, że do nas wracają po takie zakupy okolicznościowe nawet.
No tak, właśnie. Pięknie. Judyta, jak u Ciebie? No też pytanie, jak często robimy sobie tatuaże? Podobno jak zrobisz jeden, to zaraz zrobisz następny. Więc jak Ty dbasz o tą lojalność?
Są tacy, którzy robią dużo i wracają bardzo systematycznie, także
No.
tacy klienci też istnieją. Ale to, co dziewczyny powiedziały, dla mnie jest mega ważne, bo też patrząc przez pryzmat swojej działalności, prowadzenia usług tego typu, no to ja zazwyczaj z klientami podczas jednej sesji spędzam 8 czy 9 godzin. To jest jednak czasochłonny zabieg w mojej pracy.
Tak.
Więc dla mnie to spędzenie tych 8 godzin jest mega ważne i zbudowanie jakiegoś kontaktu, vibe'u. No jednak gdzieś tam rozmawiam z tą osobą podczas tych 8 godzin, żeby ona była w jakimś stopniu właśnie zaopiekowana. No i ten komfort jest dla mnie bardzo istotny w tym przypadku. W szczególności właśnie, gdzie podczas tych paru godzin już wchodzi też kwestia bólowa, to po pierwsze, a po drugie, no szczególnie właśnie dla tych osób, które są pierwszy raz na tatuażu i trochę się boją, więc też to muszę gdzieś tam trochę, że tak powiem, rozluźnić i wprowadzić właśnie tą dobrą atmosferę, więc myślę, że to są takie najprostsze, najłatwiejsze rzeczy, którymi można właśnie obdarzyć i zaopiekować tego klienta.
Tak.
A patrząc jeszcze z perspektywy właśnie zabiegu przerwania ciągłości naskórka, gdzie właśnie ma miejsce u mnie w studiu, no to jakość, przede wszystkim czystość zabiegów, to są takie podstawowe rzeczy, na które ja mega po prostu kładę nacisk i no uważam, że to jest podstawa podstaw, nawet wcześniej przed tym komfortem.
Tak, no masz rację. Jak się zaopiekujesz i pokażesz, że jesteś dla tego człowieka i tą relację się zbuduje, no to zdecydowanie, że założę słuchawki i nara, nie? Jakby niektórzy klienci tak chcą.
No właśnie, tak ludzie też pracują i ja nie jestem w stanie kompletnie przejść na ten tryb pracy, aczkolwiek rozumiem, że dla niektórych jest to fokus i skupienie się na tym, co oni robią, no bo jak coś zepsują, no to zepsują.
Jasne.
Ale no ja nie jestem w stanie jeszcze w ten sposób pracować. Ja bardzo lubię rozmawiać z klientami, bardzo lubię czuć ten kontakt i widzę, że osoby też, które do mnie przychodzą, sobie to cenią, jednak tą rozmowę.
Pięknie. Tak, ta relacja to jest mega, mega kluczowa właśnie kiedy klient jest z Tobą po prostu na żywo. Dziękuję Wam, dziewczyny, bardzo. Myślę, że super case studies, takie przykłady tego, co realnie robicie u siebie. Także zaobserwujcie koniecznie dziewczyny, bo robią naprawdę super robotę w sieci, a my przechodzimy do kolejnej prelekcji.